To taka msza, jak powiedział mi ojciec, na której jest trochę więcej rodzin z dziećmi i też młodszych dzieci. Zwykle ojcowie mówią kazania i do dzieci, i do dorosłych. No ja pozwolę sobie dziś to słowo skierować głównie do dorosłych. To może tak zgodnie z tą biblijną zasadą, że Pan Jezus błogosławił dzieci i katechizował i ewangelizował dorosłych. My czasami odwracamy ten porządek i katechizujemy dzieci i błogosławimy dorosłych. No jednak chcielibyśmy zachować ten porządek biblijny, chrystusowy. To słowo dzisiaj przychodzi do nas i w tę niedzielę, piątą niedzielę postu i także przez te rekolekcje. Zaczęliśmy od pięknej pieśni, hymnu do Ducha Świętego i ci, którzy zawierali małżeństwo sakramentalne, to może jeszcze pamiętają, że w czasie mszy ślubnej ten hymn jest śpiewany także. Może jego część skromna, bo zaledwie 3 zwrotki, czyli takie wołanie o to umocnienie dla przyszłych małżonków, o tą moc Ducha Świętego, aby ten Duch, który jest Duchem miłości, też pomagał im kochać się wzajemnie, służyć sobie wzajemnie. My dziś tego Ducha Bożego, Stworzyciela przywołujemy. Właśnie Pan Bóg nam przypomina też przez ten hymn, przez tę pieśń, że Duch Święty jest Duchem Stworzycielem. Że może czasami jak czujemy się tacy jak proch tej ziemi, że może tak nam się wydaje hiperkrytyczny, że nic dobrego w nas nie ma, to Pan Bóg mówi, ale pamiętaj, ja jestem Stwórcą, ja jestem Stworzycielem, który czynię coś z niczego. Pan Bóg oczywiście potrafi też wskrzeszać umarłych, więc jeśli czasem tacy się czujemy, może dziś takim się czujesz, nieżyjącym, niepotrafiącym kochać, niepotrafiącym przebaczać, może czujesz, że jakby doszedłeś w swoim życiu do ściany, to Bóg mówi, ale ja jestem tym, który wskrzesza umarłych. Ja jestem tym, który potrafi wyprowadzić zmarłych do życia i nawet potrafi stworzyć coś z niczego. Więc to taka pieśń, która dzisiaj jest dla nas też dobrą nowiną. Natomiast odwołując się do tego doświadczenia małżeńskiego, to też dobre skojarzenie, ponieważ dzisiaj Bóg nam przypomina o przymierzu. Małżeństwo jest przymierzem pomiędzy mężem a żoną, pomiędzy oblubieńcem a oblubienicą i Pan Bóg nam dziś też przypomina o tym nowym przymierzu, które zawarł z nami w wodach chrztu, w których nie tylko uczynił nas synami i córkami, ale również zawarł z nami to przymierze oblubieńcze, że On patrzy na ciebie i mówi, kocham ciebie, jesteś dla mnie najpiękniejszy, jesteś dla mnie najpiękniejsza. Któż z nas nie chciałby słyszeć takiego słowa? Dzisiaj prorok Jeremiasz przypomina nam, że to przymierze, które Bóg z nami zawiera, jest przedziwne. Mówi, nie będę Wspomina o ich grzechach i odpuszcza ich występki. Pomimo tego, że wcześniej oni wiele razy mnie nie słuchali, nie chcieli chodzić za mną, łamali moje przymierze, grzeszyli. Tak robił Izrael i to także trochę nasza historia. Tacy jesteśmy, że Pan Bóg nas przekonuje o swojej miłości, o tym, że ma dla nas dobry plan, że nas poprowadzi w życiu. Daje nam pewne wskazówki, choćby takie jak te przykazania, drogowskazy Boże, 10 słów mądrości, miłości. My tam mówimy, Panie Boże, no może to wszystko, ale nie wiem, może bez czwartego, bez trzeciego, bez szóstego przykazania, gdyby to było, to może byśmy to jeszcze przyjęli. Jakoś tak chcemy żyć po swojemu i Pan Bóg mówi, ale dobrze, ja Ciebie kocham, mimo wszystko Ciebie kocham. Idziemy, moi drodzy, w tym Wielkim Poście do Nocy Paschalnej. W tę Noc Paschalną chcemy odnawiać to przymierze. Niekiedy mówimy, że chcemy odnawiać nasze obietnice, które Panu Bogu daliśmy. Ale jeśli rodzice pamiętają, to kiedy chrzcili swoje dzieci, to na początku był taki dialog, o co prosicie Kościół Boży dla swoich dzieci, czy dla swojego dziecka, o chrzest. Prosząc o chrzest, przyjmujecie na siebie obowiązek wychowania dziecka we wierze, aby miłowało Boga i bliźniego. Czy jesteście świadomi tego obowiązku? I rodzice odpowiedzieli, jesteśmy świadomi. Później było pytanie o wyrzeczenie się zła, grzechu szatana, o wyznanie wiary w Boga Ojca, Jezusa Chrystusa, Ducha Świętego Kościół. I jeśli to wszystko przeanalizujemy, to ja pytam się, gdzie jest tutaj jakaś obietnica? Co Panu Bogu obiecaliście? Więc jakie obietnice będziemy odnawiać? Tak naprawdę jedynym, który obiecywał, był Bóg, bo On obiecywał, że będzie ciebie kochał, że będzie ciebie strzegł, że nigdy z ciebie nie zrezygnuje i On jest temu wierny. I w noc paschalną będziemy odnawiać to właśnie przymierze, przymierze miłości, że Bóg chce przypomnieć o tym, że ciebie kocha. Kocha takim, jaki jesteś, że On z ciebie nie zrezygnował, że daje tobie ciągle kolejną szansę, a my właściwie powiemy tak, wybieram ciebie, Boże, chcę ciebie, chcę tej miłości, chcę tego przebaczenia, potrzebuję ciebie. Wiem, jakie są moje grzechy, wiem, jakie są moje słabości. Chciałbym inaczej żyć, bez ciebie nie dam rady, zmiłuj się nade mną, ratuj mnie. To jest właśnie to przymierze, moi drodzy. Dzisiaj Ewangelia nam też przekazuje taki ciekawy dialog, pewną scenę, kiedy przychodzą Grecy, jest powiedziane, to jacyś pewnie poganie, którzy uwierzyli w Boga jedynego, czyli tak zwani prozelici, i oni chcą zobaczyć Jezusa. Mówią najpierw do Filipa, Filip później do Andrzeja, w końcu Filip z Andrzejem idą do Jezusa. Nie wiem, czy jakoś tak chcieli mieć większą siłę przebicia. W każdym razie chcą Ciebie zobaczyć jacyś Grecy. Moi drodzy, ciekawa rzecz, że ci poganie mieli w sobie takie pragnienie, żeby zobaczyć Jezusa. By oni mieli taką intuicję, ten Jezus to jest ktoś ważny. Chcemy Go spotkać, chcemy Go zobaczyć, nie wiem, może jakiś znak zrobi, może będzie, no nie wiem, może jakoś nas przekona, może coś dzięki niemu zrozumiemy więcej.
Moi drodzy, jest takie pytanie bardzo ważne, które można dziś sobie postawić, które możesz sobie postawić. Właściwie, dlaczego tutaj dziś jesteś? Po co tu dziś przyszedłeś? Czy dlatego, bo takie jest przykazanie, bo tak zostałeś wychowany, bo rodzice kazali? Może, że jakoś Pana Boga się trochę boję i boję się Jego kary, przestanie mi jakoś tam błogosławić, pomagać, będzie na mnie zagniewany. Dlaczego tu dziś jesteś? Co chciałeś zobaczyć? Kogo chciałeś zobaczyć? Bo Panu Bogu tak naprawdę nie chodzi o to, by był twoim przykazaniem. On chce być twoją miłością, że chrześcijaństwo nie opiera się przede wszystkim na zachowaniu przykazań, bo Żydzi mieli 613 i nie byli chrześcijanami. Więc w czym tkwi ta oryginalność chrześcijaństwa? W tym, że jest osoba Jezusa Chrystusa, który bardzo chciał ciebie dzisiaj spotkać, który tęsknił za tobą. Tak Jezus powiedział swoim uczniom przed ostatnią wieczerzą: gorąco pragnąłem spożyć tę paschę z wami. Jezus to mówi zawsze do nas, gdy tu przychodzimy. Może czasem rozproszeni, może czasem zmęczeni, może czasem zniechęceni, może czasem z rutyną. On mówi: jestem ciągle taki sam. Jak bardzo się cieszę, że tu jesteś. Naprawdę cieszy się każdym z nas. Cieszy się tymi dziećmi, które tutaj są. Może niektóre się trochę nudzą dzisiaj, ale naprawdę jest zadowolony, że tutaj jesteśmy. I patrzy w twoje serce i wie, co w nim jest. Mówi: nie zrezygnowałem z ciebie. Może ty już z siebie zrezygnowałeś. Może wszyscy mówią o tobie, że jesteś do niczego. Ale ja chcę tobie dziś opowiedzieć o mojej miłości. Nie zrezygnowałem z ciebie i będę o ciebie walczył i będę tobie kibicował do końca. Możemy zrobić razem coś wspaniałego, coś pięknego. Ciekawe, że Jezus do tych Greków jakby nie odpowiada na to ich pragnienie, ale mówi coś zupełnie innego. Mówi, teraz przyszła godzina właśnie chwały Syna Człowieczego, żeby Syn Człowieczy został otoczony chwałą. Kiedy myślimy o chwale, no to myślimy sobie tak, no może rodzice mnie pochwalą, może w końcu mój wychowawca mnie doceni, może koledzy, może dostanę awans albo jakąś podwyżkę najlepiej, albo jedno i drugie, albo jakiś list gratulacyjny, bo już tyle lat w małżeństwie, chociaż prezydent tam pochwali, że 50 lat to jest naprawdę osiągnięcie. Albo może jakieś rondo mi ufundują, jak ojcu Medardowi. Prawda? To jest chwała. Ale Jezus, mówiąc o chwale, myśli o czymś zupełnie innym. Myśli o swoim krzyżu. I mówi właśnie dziś do nas: patrz na tę moją chwałę. To znaczy w tym krzyżu są zapisane i moje grzechy, i twoje, ale nade wszystko jeszcze bardziej jest zapisana miłość Boga. Wypisana jest miłość Boga. Tak jak mówi prorok Izajasz, na moich dłoniach, czy Bóg przez proroka, na moich dłoniach Cię wyryłem. Kiedy patrzymy na przebite dłonie Chrystusa, możemy zobaczyć tam miłość Boga. Jak Ciebie kocham, właśnie tak, że dla Ciebie pozwoliłem się przebić, moje dłonie, pozwoliłem ubiczować moje plecy, pozwoliłem włożyć tę koronę cierniową na moją głowę i przebić w końcu bok, moje serce jest dla Ciebie otwarte. Kocham Ciebie. Moi drodzy, dzisiaj to słowo przychodzi do nas, zaprasza, byśmy właśnie chcieli zobaczyć Jezusa, byśmy chcieli patrzeć na ukrzyżowanego. Dziś te krzyże są zasłonięte, pozostaną takimi aż do Wielkiego Piątku, żebyśmy tęsknili za tym ukrzyżowanym, właśnie bo w nim objawia się miłość Boga, miłość, której nic nie może złamać, również moje, twoje grzechy, miłość, która jest wierna. Żebyśmy chcieli to przymierze miłości w noc paschalną odnowić, bo bardzo tej miłości potrzebujemy, niezależnie od tego, ile mamy lat i kim w życiu jesteśmy.